Tutaj życie niewiele jest warte. To życie w nędzy i w cieniu ludzi wpływowych i bogatych. Ale wkrótce wszystko się zmieni.
Wkrótce wkroczę do Królestwa Ciemności. Nic nie jest istotniejsze niż ochrona naszego drogiego Rzymu. Nasi wrogowie z innych stron są niebezpieczni.
They say I walk like a king, talk like a king.
Moje dzieci zostały mi odebrane.
Potrzebujesz pieniędzy. Dużo pieniędzy.
Wymyślę jakiś sposób.
Ja będę mistrzem ceremonii. Wiem, czego się boją, wiem, czego pragną i zapewnię igrzyska, które zaspokoją te pragnienia.
Mój syn, pokaż, że umiesz walczyć. Zatem wkrótce zobaczymy się raz jeszcze.
Dwadzieścia lat temu żebrałem. Raz oberwałeś, raz kogoś pobiłeś, ktoś dostaje nóż w żebra. Myślałem, że nie żyjesz.
A teraz, gdy odebrałem ci wszystko, zamierzam cię zabić.
Nie ma rzeczy niemożliwych. Może kiedyś plebejusze jak my będą rządzić tym miastem.
Jeśli tego nie zrobimy, to nas czeka śmierć.
Niech zaczną się igrzyska!